Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Marek Misała, prezes Wodociągów Kępińskich. Zanim pomówimy o planowanej podwyżce, to pomówmy o licznych awariach, które dotykają sieć kanalizacyjną na terenie gminy Kępno.
Dzień dobry Państwu. Jeżeli chodzi o awarię dotyczącą sieci kanalizacyjną na terenie wodociągów kępińskich, to chciałem sprostować już na samym wstępie, że nie tylko kanalizacja, ale główną bolączką są awarie sieci wodociągowej. Najstarszym wodociągiem na terenach wiejskich jest wodociąg łączący wsie Sów, Świba, Olszowa. Jest to kanalizacja wodociągowa z rur PCV, budowana około 30 lat temu i niestety materiał, z którego zbudowana jest sieć wodociągowa, po tylu latach leżenia, zostawienia go w ziemi na tej głębokości, ten materiał się krystalizuje i jakiekolwiek tąpnięcia, jeżeli można tak powiedzieć, ale przejeżdżający sprzęt rolniczy, który w dzisiejszych czasach jest coraz cięższy, powoduje ugięcia i ta sieć wodociągowa niestety pęka, rozszczelnia się, stąd te liczne awarie. To jest główna problematyka. Poza tym oprócz sieci wodociągowej na terenach wiejskich są również awarie wynikające przy prowadzonych pracach na terenach miejskich. Także ta kanalizacja to jest, powiedziałbym, połowa, może nawet nie cała połowa tego problemu, jeżeli chodzi o awarię sieci wodociągowej i kanalizacyjnej.
Ostatnio pojawił się temat podwyżek za oczywiście wodę, są nieuniknione?
Panie redaktorze, wody, ceny, taryf za wodę i za kanalizację sanitarną w powiecie, wodociągach kępińskich obejmujących gminę Kępno i gminę Baranów obowiązują od lat 12. Od lat 12 nie uległa podwyżka ani za wodę, ani za kanalizację. Jest to znamienne, biorąc pod uwagę rosnące inne ceny dnia dzisiejszego dotyczące nas wszystkich. Czy to płaca minimalna, która wzrosła przez lat 12 bardzo istotnie, prawie ponad 50%. Zwykły bochenek chleba, który niestety podrożał, cena energii elektrycznej wzrost około 30%. To są rzeczy, na które wodociągi kępińskie nie mają wpływ, a cały czas ponoszą koszty tych podwyżek Przy niezmiennej, powtarzam, od lat 12 cenie wody i kanalizacji. Także te ceny są, uważam, nieuchronne. Co spółka mogła wytrzymać, że tak powiem kolokwialnie, wytrzymać, użyć takiego słowa, to starała się rekompensować i zaoszczędzić na czym się da, ale niestety ostatni rozwój miasta i gminy Kępno, i gminy Baranów, czyli rozwój sieci wodociągowej, budowa nowych infrastruktur wodno-kanalizacyjnej powodują, że podwyżki są nieuniknione.
Jakie stawki będziecie, jaką dużą podwyżkę procentową rekomendować?
Panie redaktorze, rekomendujemy do Wód Polskich, bo to jest organ zatwierdzający cenę wody i kanalizacji, rekomendujemy wzrost rzędu 30%. Czym się ta polemika z Wodami Polskimi skończy, nie wiem na dzień dzisiejszy, ale wniosek do Wód Polskich został złożony w granicach 29-30%. Taki planowany jest wzrost cen wody i kanalizacji.
Panie prezesie, 12 lat faktycznie nie było podwyżek za wodę. Może to jest problem, może gdyby były one systematycznie, te ceny troszeczkę szły w górę, to byłoby łatwiej mieszkańcom.
Na pewno tak, ale poprzednie zarządy, prezesi zarządu Wodociągów Kępińskich nie wnioskowały o to, a powiem tak, że z drugiej strony brano też pod uwagę sytuację finansową mieszkańców miasta i gminy Kępno. Żadne podwyżki dla mieszkańców, dla użytkowników nie są popularne, są niemile widziane, także na ile mogła spółka uniknąć podwyżek, unikała. Niestety dzień dzisiejszy stoimy przed takim faktem, że dłużej wstrzymywać tego już nie można.
Wielokrotnie podkreślał Pan na spotkaniach zarządu, że konieczna jest modernizacja głównych kolektorów sanitarnych.
Tak, panie redaktorze, główne kolektory sanitarne biegną z rejonów miasta Kępno, gdzie ta sieć kanalizacyjna jest dosyć przestarzała. Wbudowana z rur betonowych Wipro, gdzie po tylu latach eksploatacji, a powiem tak, że najmłodszy kolektor sanitarny to jest, wybudowany był około 30-40 lat temu. Są jeszcze starsze, budowane bezpośrednio po wojnie i istnieje również infrastruktura kanalizacji sanitarnej budowana jeszcze przed w okresie międzywojennym. Także te kolektory niestety, modernizacja ich niestety wymagała włożenia tak zwanego rękawa do środka, który zapobiegał, czy będzie zapobiegał infiltracji wód podskórnych razem z piaskiem do rurociągów kanalizacji sanitarnej, a stąd dostawały się do oczyszczalni ścieków, gdzie powodowało to wzrost ilości ścieków. Te ścieki były zanieczyszczone przez piasek, które niszczyły również infrastrukturę techniczną wodociągów. Główne pompy wodociągów na oczyszczalni czerpią ścieki z terenów położonych poniżej terenu ziemi około 4-5 metrów, żeby podnieść to na teren oczyszczalni i prowadzić normalnie dalej technologię oczyszczania ścieków. Te rzeczy są niestety i energokosztowne, i techniczne, dosyć skomplikowane, a przede wszystkim kosztowne pod względem wartości. Także ostatnio wymiana pompy na oczyszczalni ścieków, pompy głównej ssącej ścieki do urządzeń technologicznych oczyszczalni, to koszt zakupu samej pompy to była kwota ponad 100 tysięcy złotych jednej sztuki.
Pomówmy o inwestycjach, o modernizacji sieci wodno-kanalizacyjnej, osiedle Przemysława, osiedle Wojska Polskiego, Warszawska to nowe inwestycje?
To są inwestycje, w cudzysłowie powiem, nowe, bo infrastruktura na ulicy Warszawskiej, czy Wojska Polskiego, czy Nowowiejskiego była, ale tam była sieć wodociągowa stara, przestarzała, bardzo często zbudowana z rur azbestowych. To samo dotyczyło kanalizacji sanitarnej. To była najczęściej sieć ogólnospławna. Dzisiejsze wymogi dzisiejszych czasów, chcąc chronić środowisko, wymagają, żeby oddzielać kanalizację deszczową od kanalizacji sanitarnej. I takie kanały ogólnospławne zostały zlikwidowane. W miejsce tego powstała osobna sieć kanalizacji sanitarnej, osobna sieć kanalizacji deszczowej z przynależnym oczywiście do tego separatorem, zanim te wody opadowe zostaną zrzucone do głównych cieków wodnych.
Przestarzała jest też stacja uzdatniania wody, chociażby w Grębaninie, Świbie, Jankowych, Myjomicach, tam wymaga to wszystko modernizacji.
Panie redaktorze, największym problemem na dzień dzisiejszy mamy SUW Świba. Grębanin, powiem wprost, był modernizowany około 7-8 lat wstecz, ale bardzo duży rozwój budownictwa mieszkaniowego wymusił w roku ubiegłym modernizację Poniesienie dodatkowych nakładów na SUW Grębanin, żeby sprostać wymogom zaopatrzenia mieszkańców zasilanych z tego wodociągu. To samo dotyczy Janków i to samo dotyczy to Myjomic. Tam suwy te budowane były około 30 lat wstecz i niestety rurociągi, główne rurociągi wodne ssące wodę ze studni głębinowych do procesu technologicznego oczyszczania wody i dalej do magazynowania jej zbiorników, podczas prac remontowych okazało się, że w 70-80% są zarośnięte przez tak zwany kamień. Kamień, który się odkłada na rurociągach. To jest woda surowa i no niestety żyjemy na takim terenie, że ten kamień w złożach wodnych jest dosyć, dosyć duży. A o suwie Świba to muszę powiedzieć troszeczkę więcej, bo tam ten SUW budowany około 40 lat wstecz, jego wydajność wynosiła około 30 metrów sześciennych na godzinę. Obsługiwał na tamte czasy wieś Olszowa, wieś Świba. Przez te 30-40 lat wodociąg Świba zaopatruje na dzień dzisiejszy dodatkowo Kierzno, dodatkowo obsługuje Pustkowie Kierzeńskie. Ponad dwukrotnie rozrosły się miejscowości same jak Świba i Olszowa, tym samym zapotrzebowanie wody dobowe i godzinowe z tych 30 metrów sześciennych wzrosło do 60. Proces oczyszczania technologicznego na stacji SUW Świba wymaga całkowitej modernizacji, przebudowy, bo to jest technologia już niestety przestarzała. I stając przed tym problemem około półtora roku, rok temu wstecz, stwierdziliśmy z panem prokurentem Krzysztofem Kępą, że nie można już nic więcej z tego SUW-u wyciągnąć. Więc podjęta została decyzja, że zostanie opracowana dokumentacja techniczna, która w ubiegłym tygodniu spłynęła do spółki Wodociągi Kępińskie i niestety koszt jest kolosalny, ale niestety konieczny do poniesienia. Wartość kosztorysowa przebudowy stacji SUW Świba wymaga poniesienia nakładów rzędu 4 milionów złotych.
Panie prezesie, wspomniał Pan o rozbudowie nowym, chociażby w miejscowości Grębanie, ale podobnie jest chyba związana też rozbudowa w Mikorzynie, Osiny, w Kępnie, Żetnia, Słupia, Baranów. Jest kilka miejscowości, różnych nawet ulic, chociażby w Kępnie, no i gdzie tą sieć po prostu trzeba rozbudować, tak?
Tak, panie redaktorze, bo inwestycje prowadzone czy przez gminę Kępno, czy przez gminę Baranów są podyktowane przede wszystkim rozwojem mieszkalnictwa. Zmiana planu zagospodarowania przestrzennego, czy to w Kępnie, czy to w Baranowie, wymaga, czy jest narzucona przez mieszkańców. Mieszkańcy budują swoje domki jednorodzinne. Na terenie Kępna bardzo często, albo wręcz w ostatnim czasie popularne jest budownictwo komunalne bloków, gdzie zasiedlany jest przez mieszkańców ludność napływową do zakładów pracy i niestety w tych terenach, mimo że jest sieć wodociągowa zasilająca pobliskie wodociągi, pobliskie miejscowości i domy, ona budowana była w latach wstecz, 30-40 lat wstecz, gdzie jej średnica niestety na dzień dzisiejszy nie wystarcza. Stąd tak jakby jest na dzień dzisiejszy budowana ulica Bohaterów Września, czy planowany remont ulicy Dworcowej, czy w Mikorzynie jak była budowana kanalizacja sanitarna, mieszkańcy zgłaszali się, że tam w niektórych częściach nie ma sieci wodociągowej. Została rozbudowujące się budownictwo mieszkaniowe, tak, ale sieci brakuje. Stąd te konieczne nakłady do poniesienia, żeby zaopatrzyć mieszkańców w podstawowy czynnik niezbędny do życia.
Pomówmy jeszcze o inwestycjach związanych z dofinansowaniem w ramach umowy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Są planowane i są realizowane takie inwestycje?
Panie redaktorze, inwestycje w ramach ze środków pozyskanych z Narodowego Funduszu są prowadzone od 2010 roku. W 2010 roku, mimo że nie byłem wtedy prezesem, ale z historii wiem, że to był pierwszy element, pierwsza część środków pozyskanych z Narodowego Funduszu, gdzie była kanalizowana wieś Świba, wieś Olszowa. Drugi etap to była rozbudowa kanalizacji, głównie kanalizacji sanitarnej Kierzno, Jankowy, do Naborów.
Między innymi też modernizacja ulicy Warszawskiej. To był ostatni z elementów drugiego etapu ze środków pozyskanych z Narodowego Funduszu. Natomiast trzeci etap, który na dzień dzisiejszy toczy się, trzeci etap środków pozyskanych z Narodowego Funduszu Gospodarki i Ochrony Środowiska, to jest największy etap z tych wszystkich trzech, gdzie środki pozyskane z Narodowego Funduszu to jest kwota rzędu 27 milionów z groszem, żeby, jak wiemy, nie tylko żeby zrealizować tę inwestycję, to nie wystarczą środki tylko dofinansowania z Narodowego Funduszu, to są konieczne do poniesienia nakłady między innymi na tak zwane inwestycje, które nie są kwalifikowane przez Narodowy Fundusz do dofinansowania. Żeby sprostać tym inwestycjom, spółka musiała zaciągnąć obligacje z Banku Gospodarstwa Kredytowego i tutaj pozyskano kwotę rzędu, drugą taką samą podobną rzędu 30 milionów złotych. Osobną kwestią jest jeszcze problem, że podczas opracowywania dokumentacji nie wszyscy byli świadomi, co jest w ziemi, jak dokładnie to wygląda i dopiero podczas prowadzenia robót można stwierdzić, że zawsze przy każdej tego typu robocie, w cudzysłowie, dochodzą koszty niekwalifikowalne, które ani spółka, ani Narodowy Fundusz, ani obligacje pozyskane z Banku Gospodarstwa Krajowego nie były do przewidzenia i te spółki na dzień dzisiejszy dźwiga spółka, te środki na pokrycie tych zadań dźwiga spółka, stąd i też nakłady konieczne do zrealizowania tych inwestycji potrzebne są środki finansowe.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.